Witam w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj pokażę Państwu propozycję świec komunijnych zdobionych typowo komunijnymi wzorami. Zaprezentuję świece pieńkowe oraz świece proste. Świece to nieodłączny element na komunijnym stole, nadają elegancji, ale też ciepłego i domowego charakteru. Palące się świece najlepiej umieszczać w pięknych, dopasowanych świecznikach, które tworzą piękne kompozycje i aranżacje. Bardzo dobrym wyborem są duże świece pieńkowe, które na stole prezentują się bardzo okazale. Mamy tutaj świecę komunijną z motywem modlącej się dziewczynki. Jest to delikatny motyw, który świetnie sprawdzi się właśnie na komunii dziewczynki. Druga propozycja to świeca z motywem złotego kielicha oraz hostii. Tutaj akurat mam świecę w kolorze jasno-różowym, natomiast tę świecę mogą Państwo dostać również w kolorze błękitnym oraz złotym. Trzecia propozycja z tego kształtu świecy to biała świeca z motywem gałązki konwalii. Mamy tutaj także napis Pierwsza Komunia Święta, co idealnie wpisuje się w pierwszokomunijny charakter. Gałązka konwalii to bardzo świeży motyw, można dopasować do tego typu świecy również świeże konwalie w ceramicznych wazonikach. Pod takie świece najlepiej sprawdzą się szklane podstawki w kształcie takiego talerzyka z rantem o dużej średnicy bądź talerzyki ceramiczne, które ładnie współgrają kolorystycznie. Bardzo popularnym motywem wybieranym w dekoracjach komunijnych jest motyw złotej hostii i tutaj także mamy propozycję z tym motywem. Stanowią one część całej kolekcji hostia. Świece prezentują się bardzo elegancko. Mamy tutaj biało-złotą kolorystykę, więc warto dobrać również takie świeczniki. Mamy tutaj dwie propozycje świec prostych. Pierwsza taka bardzo prosta, ale elegancka biała świeca z motywem złotej hostii. Do niej warto dobrać ozdobny świecznik ceramiczny ze złotym paskiem, idealnie się to komponuje. Druga propozycja to propozycja ekskluzywna. Oprócz złotej hostii pojawia nam się tutaj złoty pasek oraz złoty brokat. Taką świecę umieściłam również w ceramicznym świeczniku o klasycznym kształcie. Ten świecznik idealnie nadaje się również do świec pieńkowych, co widać dalej. Tam mamy dwie propozycje świec piankowych, również świecę taką o bardzo prostym zdobieniu, podobną do tej, oraz bardziej ekskluzywną, którą można połączyć ze świecą prostą z brokatem. Mam tutaj również pieńkowe świece komunijne o nieco smuklejszym kształcie. Pierwsza propozycja to świeca z typowo komunijnym motywem. Jest tutaj gałązka winogrona, kielich oraz hostia. Druga biało-złota propozycja, świeca ze złotym paskiem oraz złotym kielichem. Takie świece również można połączyć z ceramicznymi podstawkami. Prezentuje się to prosto, ale bardzo elegancko.
Na przyjęciu komunijnym mogą Państwo wykorzystać także świece proste w dowolnym kolorze, takim jak złote, różowe czy niebieskie dla chłopca. Do różnych świec prostych polecamy szklane świeczniki. Szklane świeczniki prezentują się na stole dobrze w każdej aranżacji. Przezroczyste szkło wysokiej jakości sprawdza się dobrze, niezależnie od tego, jakie dodatki zastosujemy wokół. Zaproponuję teraz świeczniki, które mogą Państwo dostać w ofercie naszego sklepu. Zacznę od takiego najprostszego świecznika. Jest on dosyć niski, ale bardzo ładny, o takim zaokrąglonym kształcie. Druga propozycja to świecznik zakończony jak gdyby kwiatem tulipana. Jeżeli włożymy do środka świecę, wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Bardzo nowoczesną propozycją jest świecznik na świecę w kształcie butelki. Możemy go wykorzystać również jako wazonik na kwiaty. Jest to modny dodatek, bardzo prosty, ale również elegancki. Kolejny świecznik o podstawie sześciokątu prezentuje się bardzo ładnie, jest on wyższy, wykonany z grubego szkła wysokiej jakości. Ostatnia propozycja to świecznik wykonany jak gdyby z kryształu. Pięknie odbija światło, pięknie się mieni i tutaj można umieścić świecę w dowolnym kolorze. Wszystkie świece oraz świeczniki, które widzieli Państwo na dzisiejszym filmie, można znaleźć w sklepie internetowym zlotyaniol.pl. Zapraszam.